Czy C B D C doprowadzi nas do finansowego niewolnictwa? Czy może jednak cyfrowe waluty dadzą nam nowe możliwości i ułatwią płatności? W dzisiejszym filmiku postaram się odpowiedzieć Wam na te pytania i rozważyć plusy i minusy cyfrowych walut banków centralnych. Witam Was na kanale MoneyMove i zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym Tobie powiedzieć, że wszystko, co usłyszysz w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną. Bardzo duża ilość osób nie zdaje sobie sprawy, że jest szansa na to, że w najbliższych latach tradycyjne papierowe pieniądze zostaną zastąpione właśnie cyfrowymi aktywami, które miałyby wyprzeć znaną nam dotychczas gotówkę. Stąd ten filmik u mnie na kanale, aby trochę rozjaśnić Tobie, z czym się to wiąże. Wielu z Was pewnie słyszało o C B D C, natomiast czym dokładnie są takie cyfrowe waluty? C B D C, czyli Central Bank Digital Currency, to cyfrowa waluta emitowana przez bank centralny. Jest to kryptowaluta, która ma działać w sposób podobny do papierowej gotówki, ale z zaletami płynącymi z technologii blockchain. C B D C jest uważane za narzędzie, które może zrewolucjonizować sposób, w jaki dokonujemy transakcji finansowych. C B D C różni się od tradycyjnych kryptowalut, takich jak bitcoin, w tym, że jest emitowany i kontrolowany przez bank centralny. Oznacza to, że jest on w pełni gwarantowany przez państwo i powinien działać z większą stabilnością niż kryptowaluty, które są w pełni zdecentralizowane i niezależne. C B D C ma swoje zalety. Pierwszą z nich jest szybkość i wygoda transakcji. C B D C pozwala na szybsze i bardziej wygodne dokonywanie transakcji niż w przypadku gotówki lub tradycyjnych metod płatności. Dzięki temu, że jest to cyfrowa waluta, nie trzeba jej przewozić, przechowywać czy wymieniać na inne waluty, co może być czasochłonne i kosztowne. Drugą zaletą jest wyższa przejrzystość. C B D C zapewnia większą przejrzystość transakcji, ponieważ każda transakcja zostaje zapisana w rozproszonym rejestrze blockchain, który może być analizowany przez bank centralny i inne organy rządowe. To może pomóc w walce z praniem pieniędzy i finansowaniem terroryzmu. Trzecią zaletą jest poprawa dostępności do bankowości. C B D C może pomóc w poprawie dostępu do bankowości dla ludzi, którzy są wykluczeni z tradycyjnego systemu bankowego, na przykład ze względu na brak dokumentów tożsamości czy zbyt niskie dochody. C B D C może być dostępny dla każdego, kto ma dostęp do smartfona lub komputera z dostępem do internetu. Czwartym plusem jest bezpieczeństwo. C B D C może zapewnić wyższy poziom bezpieczeństwa niż tradycyjne metody płatności, ponieważ korzysta z technologii blockchain, która jest odporna na fałszerstwa i cyberataki. Ponadto C B D C jest w pełni gwarantowany przez państwo, co oznacza, że jest bezpieczniejszy niż kryptowaluty, które są zdecentralizowane i nie są gwarantowane przez właśnie państwo. Kolejnym plusem jest potencjalna poprawa efektywności kosztowej. C B D C może przyspieszyć transakcje finansowe i zmniejszyć koszty związane z przesyłaniem i przetwarzaniem płatności. To może doprowadzić do obniżenia kosztów dla konsumentów i przedsiębiorstw, a także zwiększyć efektywność kosztową dla banków i innych instytucji finansowych.
Jednak C B D C wiąże się również z pewnymi konsekwencjami. Jako pierwszą możemy wymienić zagrożenie dla prywatności. C B D C może wprowadzić ryzyko naruszenia prywatności, ponieważ wszystkie transakcje zostaną zapisane w rozproszonym rejestrze blockchain, co może umożliwić organom rządowym i bankom centralnym dostęp do informacji o transakcjach konsumentów. To może prowadzić do naruszenia prywatności i nadużyć, takich jak monitoring aktywności finansowej obywateli. Kolejną konsekwencją może być ryzyko cyberataków. C B D C opiera się na technologii blockchain, która może być podatna na cyberataki. Atak na system blockchain może prowadzić do utraty danych i środków finansowych, co stanowi poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa finansowego. Wprowadzenie centralnych walut banków centralnych może również wpłynąć na sektor bankowy, który może stracić część swojego biznesu. Jeśli ludzie będą korzystać z cyfrowych walut emitowanych przez bank centralny, to po co mieliby korzystać z usług bankowych? To może prowadzić do spadku liczby tradycyjnych banków, a nawet do konsolidacji sektora bankowego. Co ciekawe, w ostatnim czasie mogliśmy zaobserwować upadki kilku dużych banków, takich jak Silicon Valley Bank, Silvergate Capital Corp oraz Signature Bank. Te sytuacje rzuciły również swój cień na notowania innych banków, których akcje notowały spadki o czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Kolejnym aspektem, który warto wziąć pod uwagę, jest konkurencja z kryptowalutami. C B D C może stanowić konkurencję dla kryptowalut, które są zdecentralizowane i niezależne od państwa. To może prowadzić do spadku wartości kryptowalut i ograniczenia ich zastosowań. W tym miejscu warto jednak wspomnieć, że są firmy kryptograficzne, takie jak Ripple od kryptowaluty X R P oraz na przykład Stellar Lumens od kryptowaluty X L M, które dysponują technologią, która może mieć realną użyteczność przy prowadzeniu C B D C oraz mogą działać one jako waluty pomostowe. Waluty pomostowe to termin używany w kontekście międzynarodowych transakcji finansowych. Oznacza to waluty, które służą jako pośrednik pomiędzy dwoma innymi walutami, ułatwiając przeprowadzenie transakcji, gdy bezpośrednia wymiana między nimi jest niedostępna lub niepraktyczna. W praktyce, jeśli dwie waluty nie mają bezpośredniego rynku walutowego między nimi, można użyć waluty pomostowej jako pośrednika. Na przykład, jeśli chcemy wymienić walutę A na walutę C, ale bezpośredni rynek wymiany A C nie istnieje, można skorzystać z waluty pomostowej B. Najpierw wymieniamy walutę A na walutę B, a następnie walutę B na walutę C. Waluta B pełni rolę pomostu, umożliwiając przeprowadzenie wymiany. Wiem, że trochę zagmatwane, ale mam nadzieję, że jest to dla Ciebie zrozumiałe. Kolejną wadą mogą być wysokie koszty wprowadzenia. Wprowadzenie centralnych walut banków centralnych wymagałoby znacznych kosztów związanych z rozwijaniem i wdrażaniem infrastruktury technologicznej i szkoleniem personelu, co może prowadzić do dodatkowych kosztów dla banków centralnych i instytucji finansowych.
Podsumowując, C B D C jest narzędziem, które może zmienić sposób, w jaki dokonujemy transakcji finansowych. Może przyspieszyć proces transferu wartości, zwiększyć przejrzystość i poprawić dostępność do bankowości. Jednak C B D C wiąże się również z pewnymi konsekwencjami, w tym zagrożeniem dla prywatności i wpływem na sektor bankowy. Dlatego ważne jest, aby dokładnie przeanalizować zarówno korzyści, jak i zagrożenia, zanim podejmiemy decyzję o wprowadzeniu C B D C. Na koniec przygotowałem dla Was również kilka ciekawostek. Chiny są jednym z pierwszych krajów, które wprowadziły C B D C. Chiński cyfrowy yuan został wprowadzony na początku dwa tysiące dwudziestego roku i jest obecnie testowany w kilku miastach. W przeciwieństwie do kryptowalut, C B D C będzie miało stabilną wartość, ponieważ jest oparte na walutach państwowych. To oznacza, że nie będzie podatne na wahania cenowe, które są charakterystyczne dla kryptowalut. C B D C może przyspieszyć i uprościć proces płatności międzynarodowych, ponieważ nie ma potrzeby korzystania z pośredników takich jak banki lub firmy płatnicze. Wprowadzenie C B D C może zwiększyć dostępność do usług finansowych dla osób, które obecnie nie mają konta bankowego lub mają ograniczony dostęp do tradycyjnych usług bankowych. Centralne waluty banków centralnych mogą również pomóc w walce z przestępczością finansową, taką jak pranie pieniędzy i finansowanie terroryzmu. Wprowadzenie C B D C może zrewolucjonizować sektor bankowy i finansowy, ponieważ może zmienić sposób, w jaki ludzie korzystają z usług bankowych i dokonują transakcji finansowych. Central Bank Digital Currency jest uważane za jedno z najważniejszych osiągnięć technologicznych w sektorze finansowym od czasu wprowadzenia kart płatniczych. Wprowadzenie C B D C może prowadzić do zmniejszenia potrzeby korzystania z gotówki, co może pomóc w zwalczaniu przestępczości związanej z gotówką i zmniejszeniu kosztów związanych z produkcją i dystrybucją gotówki. C B D C może umożliwić bankom centralnym lepszą kontrolę nad podażą pieniądza i zwiększyć efektywność polityki pieniężnej. Technologia ta jest aktualnie intensywnie badana i rozwijana przez wiele krajów na całym świecie, a jego wprowadzenie może mieć znaczący wpływ na przyszłość sektora finansowego i globalnej gospodarki. Dziękuję za oglądanie, to wszystko na dziś. Jeżeli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Zachęcam również do pytań i dyskusji w komentarzach. Do usłyszenia.